Cześć! Z tej strony Ruda, Petsitter, Anna Kamińska. E, I witamy Was tutaj z Raselkiem. I witamy Was tutaj z Czekusiem. Nie widać go, słabo go widać, ale może, może pokażę Wam go tutaj blisko. O, tutaj, tutaj jest Czoko, wyleguje się tutaj. Taki to pożyje chłopak. Tak, Czoko, tak. No pokaż się. No. Łapką. O tak, łapką, łapką. No dobra. My zrobimy sobie dzisiaj takiego e, krótkiego live'a, trochę opowieści, e, trochę e, takich rzeczy, które możecie zakupić na stronie sklep kropka psioirudo kropka p l. I tutaj jak zwykle z balonem, dzisiaj akurat tak przypadkowo w sumie pod kolor bluzy, tak trochę. Na krapik. No, hopa. Tak. <laughs> A więc tak, opowiem Wam na początek coś odnośnie Russella, bo tutaj matka Ruda jest bardzo dumna z pieska, bo była ostatnio taka sytuacja, że był bardzo, bardzo, bardzo potrzebujący pies. I Russelek, tak powiem, chłopaku, chłopakowi pomógł, a mianowicie sytuacja wyglądała w następujący sposób. Russelek został dowieziony tutaj do, do przychodni weterynaryjnej w celu pobrania krwi, dlatego że tamtemu psiakowi, że tak powiem, była bardzo ona potrzebna na ten moment. Także Russell, tak Russelek? Tak. Russelek oddał, e, oddał krew, oddał krew. E, no i co? No i matka, czyli ja, jestem z psa bardzo dumna. E, Arbi, e, psiak, który e, potrzebował e, tutaj przetoczenia, przetoczenia krwi, e, już dochodzi do siebie, także e, z tego co mi wiadomo, e, to już po prostu wyniki ma coraz lepsze, także jeżeli będzie nas oglądać, to serdecznie pozdrawiamy i pokażemy Wam, o, poczekaj, i pokażemy Wam tutaj Russelka, tak, on tutaj jeszcze ma, ma tutaj na łapkach trochę wygolone, o tu, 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 tak, ale sierściucha odrośnie, ale spełniłem dobry uczynek, jest super, tak, <laughs> pies zadowolony. No a na zdjęciach tutaj macie, tutaj obok macie, jak Russelek wygląda, tutaj dwie łapy obandażowane. No, także my myślimy ogólnie z Russellem, żeby chłopak został jeszcze póki może dawcą, e, e, dawcą po prostu e, krwi tutaj dla zwierzaków, także jak będzie, e, będzie potrzeba, to będzie ratował po prostu psiaki. Także, a jeżeli, e, jeżeli Was to też interesuje, e, to też jest bardzo fajna, fajna opcja, aby po prostu potrzeb, potrzebującym zwierzakom pomóc. Także ja Was oczywiście serdecznie do tego zachęcam. Tu jest Russell Balon. O matko boska, <laughs> kocie!
Nadepnęłam na kota. Czoko, żyjesz? <laughs> No nawinął się chłopaczyna, no. Kitul. <laughs> A nie, wychodzi, no to jest twarda sztuka, <laughs> chodź, Kici. Czoko, chodź. Chodź, mój Boże drogi, chodź. No chodź, chodź. Już, no przecież niechcący. O Jezu, no i zabawkę też nadepnęłam. No niechcący, no niechcący. Żyje. Widoczyna. Musi wybaczyć matce. Chodź tutaj do worka. No, także, także widzicie, kochani, można, można pomagać, nic nas czasami to nie kosztuje, także warto pomagać. I co? I ja Was serdecznie do tego, do tego zachęcam. Tak? Russell. No, dawaj balonika. Tak? O. <laughs> Okej, dobrze, a teraz moi, moi mili, zobaczcie, zobaczcie, co do, do powiedzenia mają moi klienci, moi podopieczni. Patrzcie tutaj sobie w tą stronę, tutaj się Wam wyświetli Fifka, a później Luna, także zobaczcie, co tam oni mają do powiedzenia.
Cześć, jestem Fifka. Przyjechałam do ciotki pod opiekę, a teraz wyszłyśmy sobie na spacer. Jest cieplutko w miarę i słoneczko świeci. Miłego dnia wam życzę. Hał, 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 hał. Cześć, tu Luna. Przyjechałam dzisiaj do Psioirudo na troszkę do psiej świetlicy i zobaczcie, kogo ja tutaj mam obok siebie. Ziomalka Raselka. No, Rasel, cieszysz się, że, że mnie widzisz znowu i że razem hasamy. No ja trochę ganiam za kotem. Ale czego się nie daje, jestem w szoku. No, powiedz coś, Rasel.
Cześć, tu Russell, prezes Psioirudo. Potwierdzam psią łapą, że Luna przyjechała dziś pod opiekę do psiej świetlicy. I urzędujemy, i buszujemy tutaj z Luną i z Czokiem. Jest fajnie, psie fantastycznie. Hał, hał, Luna, chcesz coś jeszcze powiedzieć? Może kogoś pozdrowisz?
Hał, hał, Russell, masz rację. Za chwilkę kogoś psio zdrowie, a więc z tej strony Lucynka, zwana Luną, psio zdrawiam serdecznie moją całą rodzinkę. Hał, hał, jest mi tutaj psiezaje fajnie, ale pamiętajcie, odbierzcie mnie, nie zapomnijcie. Hał, hał, uf, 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 uf.
Okej, no, także posłuchaliście sobie Luny, Rasla i Fifki. E, I moi mili, ja tutaj jeszcze pokażę Wam e, parę rzeczy, jeśli chodzi o, e, o, jeśli chodzi o sklep. E, na dole tutaj Wam pokażę się właśnie, e, pokażę Wam się maty. Maty węchowe dla psiaków, z racji tego, że, e, że pytacie e, o te maty węchowe, także po prostu powtarzamy jeszcze raz informacje odnośnie mat i one tutaj się e, tak kołują e, w różnych wielkościach, w różnych, e, w różnych kolorach. E, mata węchowa też e, Russellowi wpadł balon w stole. Akcja ratunkowa. Już, chwila, czekaj. Ten balon. No już, już. Dobra, jestem. O czym my tu? A tak, o tych matach. Także, e, także maty, maty węchowe i do e, kolejna mata powędrowała e, powędrowała do Charliego, Labradora. Pozdrawiamy serdecznie Charliego. Charlie się poznał też akurat jak odbierał matę, poznał się z Russellem. E, pobawili się w międzyczasie, także, e, także już, jedna, już jednej maty, ta, która była dostępna, że tak powiem, od łapy, e, już nie ma, ale będę coś Wam tutaj e, na nowego niedługo tworzyć, także na tą chwilę obecną, o tutaj akurat e, ta mata akurat poszła e, do Charliego, którą teraz w tym momencie tutaj widzicie. A dostępne są jeszcze na ten moment e, od łapy, od ręki, e, w takich kolorach. E, mata węchowa w rozmiarze trzydzieści na czterdzieści. E, wchodzicie sobie w sklep, wpisujecie sobie matę w wyszukiwarce e, na sklepie lub ewentualnie piszecie do mnie wiadomość na e, Messengerze, e, na Psio i Rudo e, i dogadujemy się co jak, co potrzebujecie, jaki rozmiar i jaki kolor. E, także ta jest dostępna w rozmiarze trzydzieści na czterdzieści. E, I dwadzieścia na trzydzieści, mniejsza mata, taka neonowa, taka cukierkowa, kolorowa, też jest jeszcze dostępna. Coś takiego. Ok.
Ym, dobra, i teraz pokażę Wam jeszcze. Ym, tutaj na dole również będą Wam się przewijały właśnie, o, w tym momencie. Ym, zaraz Wam pokażę dokładnie, tutaj wyciągnę z magicznej szuflady, bo tutaj jest mam taką specjalną komodę y, dla zwierzaków posegregowaną, słuchajcie, <laughs> na psy, na zabawki dla psów mniejszych, dla psów większych, tak żeby jeżeli po prostu przyjeżdżacie sobie, to żebyście sobie mogli otworzyć odpowiednią szufladę i wtedy sobie popatrzeć, co tam ciekawego dla swojego zwierzaka możecie wybrać. Także na tą chwilę, jeśli chodzi, zaczynając od takich najmniejszych, tutaj dla, e, dla szczeniaków, także papi. E, są to fajne gryzaki, one są troszkę się ugniatają, także idealne, idealne dla szczeniaków tutaj akurat mniejszych ras. Wrzucacie sobie tutaj smaki do środka i wasz zwierzak jest pochłonięty e, wydostawaniem tutaj e, z, tutaj z wnętrza e, tych, e, tych smaków, także fajnie działają tutaj na dziąsła, e, jak również na, e, na zęby. Można oczywiście jak najbardziej e, również do lodówki sobie włożyć e, taki, taki gryzak. One są wykonane z naturalnej, naturalnej gumy, także bardzo fajna, e, bardzo fajna sprawa, bardzo fajna rzecz. I tutaj również jest, e, również tutaj jest e, adekwatnie do poprzednich, e, również dla, również papi, ale no wiadomo, nie tylko mam, są małe papi, <laughs> małe szczeniaki, jak również są szczeniaki dużych ras. Także tutaj już jest e, dla zwierzaków, dla psów, które są, e, które są po prostu będą później e, większe. Tak, one mają też fajny ten gryzak, e, taki właśnie nieregularny, o, z boku też będzie to fajnie widać, taki nieregularny kształt, także jak tutaj zwierzakowi upadnie, to wtedy e, odbija się po prostu w różnych ciekawych miejscach, także e, tak to wygląda. One są dostępne w różnych kolorach, są w czerwieni, e, w, zieleni, w kolorze zielonym e, i co więcej. Dalej mamy, dalej mamy już całkowicie inny, inny kształt, no, ale zasada ogólnie jest ta sama, regularny, nieregularny kształt, także odbijanie w różnych, w różnych możliwych, tutaj tak jakby pod różnym możliwym kątem. Natura, naturalna guma, łatwe do czyszczenia, jak najbardziej. Dodatkowo tutaj, tak jak w wersji poprzedniej, możecie sobie tutaj wrzucić, wrzucić smaczki. Taki akurat, taki akurat gryzak ma tutaj stała bywalczyni Phoebe i on, i akurat ten filmik jest Jest gdzieś, był dodawany tutaj na, na fanpage'u Psioirudo, także możecie sobie jak najbardziej go e, odszukać i zobaczyć, jak tutaj tam Phoebe radziła sobie z tym, e, z tym gryzakiem. Tutaj akurat jest średnia moc zgryzu. Jeżeli potrzebujecie czegoś mocniejszego dla waszego psiaka, to już Wam pokazuję. I tutaj są różne wielkości. Jak widzicie, to też różne wielkości. To już jest heavy, heavy, czyli mocny, mocny gryzak. Wartości ogólne ma te same, czyli naturalna guma do lodówki, szybkość czyszczenia i smaki tutaj do wnętrza. Także takie fajne rzeczy możecie sobie dostać na sklepie Psioirudo, czyli sklep kropka psioirudo kropka p l. I tak, moi kochani, ja tutaj zaraz, zaraz zobaczymy, co tutaj się jeszcze pokażę Wam, co tutaj się dzieje, bo tutaj widzę, że jakiś wojn. Wam pokażę. Zobaczymy, czy coś widać? Widać? Nie, chyba nie widać. No także zobaczymy tutaj, co tutaj Russell e, robi. Tutaj toczy kot mu jak zwykle. No co Rapidku? Ten kot, tak? Ten kot, ta o sierściucha wpadła, tak? No było, no i było, było Russellowi wyciągać sierść z ogona. Kocie. Ajej, tyle sierściuchy. Dobra, a co robi Russell? Russell, Russell <laughs> bawi się takim szczątkiem. Zobaczcie, takim szczątkiem się bawi Russell. No, a tu jest ten balon, co mu pompowałam wcześniej. No, ale to jest pies ekonomiczny, on się i nawet czymś takim będzie bawił. Tak, Rapi? No. Żoko. Dobra, no także u nas takie rzeczy. Yy, a ja Was zapraszam na krótką przerwę i na reklamach zobaczycie sobie takie, no, część produktów, która jest dostępna yy, w sklepie, także Was serdecznie zapraszam i za chwilkę wracamy do Was.
No witam Was ponownie po przerwie. I co? I chciałabym Was, moi drodzy, już Wam zaraz powiem coś. Jest tutaj ten pies, tutaj, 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 za tym balonem. <laughs> Taki mały, zobacz, zobaczcie, jakie to obślinione jest. Strasznie. Ale on kocha baloniki, tak? Nawet takie małe. Yy, Okej. Yy, także tak, moi mili, ja Was tutaj chętnie i bardzo mocno zapraszam yy, do obejrzenia wideo, nagrania z Halloween. Także mm, jeszcze nie wiadomo dokładnie, kiedy to nagranie tutaj będzie, e, że tak powiem, e, transmitowane, umieszczone i w ogóle. E, to zależy od wielu czynników, ale plany są. E, I mam nadzieję, że będzie, że mam nadzieję, że będzie się Wam podobało. E, także tutaj w rolach głównych, a zresztą nie powiem, kto będzie w rolach głównych, e, bo to ma być w sumie niespodzianka. Także serdecznie Was zapraszam na e, wideo takie halloweenowe. Mm, oczywiście będzie też to w tym tygodniu, tak? Damy jakieś informacje wcześniej, żebyście wiedzieli, żebyście sobie przygotowali jakiś tam czas e, na spędzenie trochę czasu z, z upiorną, z upiorną Rudą i ekipą. <laughs> E, I co? E, my tutaj dalej, że tak powiem, się bawimy. Jeżeli chodzi o Czoko, czy on... E, czy on, bo ja go tak trochę kurczę, chodź kita. Chodź. No bo nadwinął się, podwinął się, kurczę, no pod tą, pod matki nogę, ale jest wszystko ok. Delikatnie nadepnęłam na kotełka, ale Pokaż się tu bardziej, chłopak. Tu. Nie, ja tu. O, o tu. O, jest kot. No. Jest kot. No, lubi spać w tym koszyku. Nie wiem, jak on będzie jeszcze większy, bo obecnie ma wojna. Kot strasznie terroryzuje Russella. Robić. Dobra, także okej, kończymy. Kończymy i ja Was zapraszam na to wideo halloweenowe. I trzymajcie się cieplutko.